Materiał przygotowany dla portalu histmag.org. Subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Daj łapkę w górę i skomentuj, by więcej osób mogło usłyszeć historie, które opowiadamy. Mieszko I. Wiking? Słowianin czy przybysz z Moraw? Niektórzy mediewiści twierdzą, że pierwszy polski władca był potomkiem Normanów lub władców Wielkich Moraw. Co właściwie wiemy o pochodzeniu Piastów i samego Mieszka I? Mieszko I. Wiking, a może Morawianin? W wywiadzie przeprowadzonym dla Polskiej Agencji Prasowej, przeprowadzonym przez Szymona Łucyka, historyk, doktor habilitowany Dariusz Sikorski sceptycznie podchodzi do śmiałych tez dotyczących początków dynastii Piastów. Mieszko I. Przybysz z południa? Doktor habilitowany Sikorski z ostrożnością podchodzi do przekazu kroniki Galla Anonima, głównego źródła do badania życiorysu Mieszka i jego przodków, Siemowita, Lestka i Siemiomysła. Dzieło Anonima powstało przecież około 150 lat po wydarzeniach, o których pisał. Trudno jednak przypuszczać, by kronikarz wymyślił sobie bohaterów i ich imiona. Gall Anonim nie był Słowianinem i prawdopodobnie nie miał wyczucia języka polskiego. Zakłada się, że spisał on wersję opowieści, którą przekazano mu ustnie. Ta legenda nie wspomina o zewnętrznym najeździe, ale mówi o rodzimej genezie dynastii Piastów. O tym, że dokonał się pewien wewnętrzny zamach, w wyniku którego przejęła ona władzę. Jak to opowieść Galla ma się do rzeczywistości? Tego nie jesteśmy w stanie zweryfikować, podkreśla doktor habilitowany Sikorski. Historyk krytykuje też teorię archeologa profesora Przemysława Urbańczyka, że dynastia Mieszka wywodziła się z Wielkich Moraw. Sporne są zwłaszcza kwestie filologiczne. Urbańczyk uważa bowiem, że nazwa Poznań wywodzi się od wielkomorawskiego rodu Poznaniów, a Sandomierz od wielkomorawskiego imienia Sudomir. Sikorski twierdzi jednak, że ta teza ma słabe podstawy. Ponieważ imię to, Sudomir, Sędomir, później nie pojawia się w imiennictwie na ziemiach polskich. Tadeusz Lalik wysunął przypuszczenie, podkreślam, przypuszczenie, że być może pochodzi od obcego przybysza z Czech bądź Moraw. I tego uczepił się profesor Urbańczyk, mówi Sikorski. Jeśli zaś chodzi o wielkomorawski ród Poznan, trzeba zwrócić uwagę, że takie imię często występuje w ówczesnych dokumentach. Nawet na terenie Polski znajdowały się jeszcze 4 miejscowości o nazwie Poznań. Nie można więc zakładać, że to właśnie wielkomorawski ród założył jeden z najważniejszych ośrodków stołecznych i religijnych państwa Piastów. Liczne zabytki z Wielkich Moraw znalezione na południu Polski mogą być zaś przejawem ożywionych kontaktów handlowych i wcale nie muszą świadczyć o panowaniu obcej dynastii.
Słowianie i Wikingowie. Następnie w wywiadzie poruszona została teza o normańskim pochodzeniu dynastii Piastów. Również do niej Sikorski odniósł się bardzo krytycznie. Podstawą tej teorii było według niego uznanie, że Mieszko I w znanym nam jedynie ze streszczenia dokumencie Dagome Iudex, oddającym władztwo Polan pod opiekę państwa, występuje w formie Dagome. Formę tę, a właściwie rdzeń Dag, uznano za germański. Niektórzy uznali, że być może Mieszko otrzymał imię chrzestne Dagobert za świętym Dagobertem, królem merowińskim. Jeden z historyków niemieckich blisko 100 lat temu wysunął zaś przypuszczenie, że to imię świadczy o normańskim pochodzeniu Mieszka. Teorię tę wzmacniał fakt, że na sąsiedniej Rusi panowała właśnie normańska dynastia. Kilka lat temu ukazała się publikacja, która zbiera znane nam imiona germańskie do roku 1000, w tym skandynawskie. Wynika z tego, że w tym okresie w Skandynawii nie budowano wcale imion z rdzeniem Dag. Pojawia się ona później, zwraca uwagę Sikorski. Ostatnie odkrycia archeologów też nie potwierdzają obecności Normanów na ziemiach polskich w pierwszej połowie X wieku, czyli wtedy, kiedy mieliby założyć w Wielkopolsce dynastię. Dotychczasowe znaleziska świadczą o ich przybyciu w drugiej połowie X wieku i w XI wieku. Historyk zaznacza, że gdyby dynastia Piastów miała pochodzić od Normanów, to powinny istnieć wcześniejsze ślady ich pobytu. Tymczasem najstarsze pozostałości obecności Normanów na Wolinie, chata zamieszkała przez Skandynawa, są datowane dzięki dendrochronologii nie wcześniej niż na rok 966. Groby normańskie, na przykład znane cmentarzysko w Bodzi i Lutomiersku, również są późniejsze. Potwierdzają, że wojownicy normańscy byli obecni na naszych ziemiach, być może jako część drużyny książęcej, ale już po śmierci Mieszka I. Przeciwko teorii normańskiej świadczy też to, że dynastia piastowska nie wspomniała nigdzie o swojej obcej genezie, a pierwsi jej władcy noszą słowiańskie imiona. Sikorski zadaje zasadne pytanie: dlaczego Piastowie mieli zapomnieć o zewnętrznych korzeniach? Przecież na Rusi pamiętano o tym i nie budziło to, jak się zdaje, negatywnych emocji. Tę samą uwagę zastosować można do teorii morawskiej. Kiedy Mieszko przyjął chrzest? Na koniec wywiadu dziennikarz Polskiej Agencji Prasowej zapytał doktora habilitowanego Sikorskiego o kontrowersje związane z chrztem Polski i jego datowaniem. Historyk zwrócił uwagę na problemy źródłowe, częstokroć wprowadzające mediewistów w błąd. Data chrztu, jak zaznacza Sikorski, przekazana jest w najstarszym zasobie roczników polskich, które znane są dopiero z XIII-wiecznej kompilacji.
Niektórzy badacze uważają, że podstawą tych najstarszych zapisków są tablice paschalne, używane w średniowieczu zestawienie dat świąt Wielkanocy, które miał przywieźć ze sobą pierwszy polski biskup Jordan. Oryginalne tablice nie zachowały się. W Niemczech, gdzie zachowały się oryginalne tablice paschalne z klasztoru w Korwei od VIII do XII wieku, można stwierdzić, że roczników tego rodzaju najczęściej nie prowadzono na bieżąco, jako podsumowania danego roku. Wpisy na tablicach paschalnych wprowadzono często po kilku, kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu latach od wydarzenia, odwołując się do własnej pamięci. W takiej sytuacji łatwo o błąd. Podobnie mogło być w przypadku najstarszych roczników polskich. Możliwe zatem, że data chrztu Mieszka nie jest całkiem dokładna. Ten, kto ją z pewnej perspektywy czasu obliczał, mógł się na przykład trochę pomylić w obie strony, o rok czy 2 lata. Tak czy inaczej, jesteśmy blisko 966 roku przyjmowanego dotychczas przez badaczy, ale nie mamy już absolutnej pewności co do tej daty, podsumowuje Sikorski. Dla portalu histmag.org czytał Wojciech Olej. Jeśli materiał Ci się spodobał, subskrybuj nasz kanał, daj lajka, zostaw komentarz, podziel się linkiem ze znajomymi. Dzięki temu pomożesz nam dotrzeć z rzetelną wiedzą historyczną do innych. Histmag jest medium niezależnym i potrzebuje Twojego wsparcia finansowego, by tworzyć więcej ciekawych treści. Pomóż nam w tym. Link znajdziesz w opisie. Dziękujemy wszystkim wspierającym.